Siema, siema, cześć, cześć, witam bardzo serdecznie. I słuchajcie, to jest unboxing i od razu testy kamery Facecam od Elgato. Słuchajcie, yy, to jest kamera, moim zdaniem, najlepsza kamera internetowa w tej chwili na rynku. Yy, Dla streamerów jest niesamowita, naprawdę niesamowita. I tu w tym to jest całkowicie nowisieńko zapakowana kamera, którą za chwilę będę otwierać. Później będę ją podłączać do kompa i pokażę Wam, jak wygląda. Ale żeby powiedzieć coś więcej o niej, to zrobię też porównanie. Mianowicie ja do tej pory używałem Creative LifeCam dziesięć osiemdziesiąt p. Kamerkę, którą można sobie tak zaczepić tutaj na przykład o monitor. Z kapem takim zasłaniającym, że sobie jak nie streamujecie, to możecie sobie go zamknąć. Bardzo fajne rozwiązanie. Ona też tutaj ma tutaj tak, taki ruchomy, można ją sobie ustawiać fajnie. Bardzo fajna kamerka. Na dzień dzisiejszy jej cena w sklepach, które sprzedają elektronikę, to jest dwieście dziewiętnaście złotych. Na Allegro oczywiście można taniej znaleźć. Ja ją używałem w ten sposób, że miałem tutaj taki mały, <clears throat> taki mały gimbal i miałem sobie ją przykręconą tak i ona sobie stała tutaj w tym miejscu przed telewizorem i sobie i się nią yy, i ona mnie po prostu yy, przechwytywała obraz i do Streamlabsa mnie yy, tam w okienku mnie było widać. Yy, a propos tej kamerki, słuchajcie, to jest dziesięć osiemdziesiąt p w trzydziestu klatkach. To jest kamera, która ma, jak wszystkie kamery internetowe, automatyczny balans bieli i yy, autofokus, czyli ona łapie cały czas ostrość i cały czas łapie balans bieli. I słuchajcie, jest to dla streamera strasznie wnerwiające, bo co chwilę widać, jak ten obraz się łapie ostrość, rozmazuje, łapie, rozmazuje. E, bliżej się da rękę dalej, to ona w tym momencie e, łapie inne kolory. Strasznie miałem problemy, żeby ją fajnie ustawić, żeby fajnie wyglądała e, na live'ie. I w porównaniu do karty Elgato różnica jest kolosalna. Bo słuchajcie, bo tutaj Elgato nie daje tylko dużą kamerę razem z bardzo dużą soczewką, ale również e, mamy stały fokus, czyli od tam trzydziestu, między trzydzieści centymetrów od kamery do metra dwadzieścia jesteśmy cały czas e, w fokusie. No i jak przybliżymy się bliżej, no to niestety będzie obraz rozmazany, albo jak będziemy dalej siedzieć, no to też niestety nie będziemy, będziemy rozmazani. Ale w tym przedziale akurat tak, tak akurat jak streamer, youtuber czy twitcher siedzi, cały czas jesteśmy w ostrości. Jak przybliżamy sobie do kamery coś, to w tym momencie nie ma tego, że o fokus, że ostrość się przechodzi na ten obiekt, z powrotem na twarz i tak dalej. Cały czas jesteśmy w ostrości, więc jedna bardzo fajna rzecz. Druga świetna rzecz, Elgato daje wspaniałe oprogramowanie do tej kamery, w którym można sobie wyłączyć automatyczny balans bieli i samemu sobie dostosować jakość, yy, yy, jasność obrazu. Mało tego, można nawet sobie ustawić przesłonę, jaką chcemy, żeby była. Yy, no, mnogość rzeczy, którą można ustawić w oprogramowaniu. Dobra, słuchajcie, ja teraz zrobię unboxing. Ok, moi drodzy, pudełeczko ładne, fajne, zgrabne. Nie ma co przedłużać. Otwieramy sobie. O, bardzo fajnie, można sobie o, wyciągnąć naszą kamerkę nową, internetową. Tutaj jest informacja od producenta, jak ją podłączyć. Kamerka jest podłączana. Aha, ma kapa na obiektyw, że jak nie streamujecie, to możecie sobie ją tam e, po prostu zakryć. E, podłączenie z tyłu U S B C, U S B trzy zero. No i tam instrukcja, że tam wycierać obiektyw i tak dalej. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Super. Super, świetna sprawa. To, co na mnie najbardziej interesuje, <clears throat> to nie ta <clears throat> instrukcja od producenta, tylko to, co mamy tutaj w pudełku. Aha, już się pośpieszyłem, a kamerka jest tu z przodu. No, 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 no. Czyżby ją trzeba było wysunąć? O, o, o. No, dawaj, dawaj. No jeszcze się okaże, że... O, dobra, poszło. Dobra, to już mamy puste, wszystko zabrane. Do wywalenia. Ładnie, znaczek Elgato. No, otwiera się jak prezent, można powiedzieć. No. No i proszę, wygląda w ten sposób, że ona tutaj się kręci fajnie. Góra, dół również. Można ją całkowicie odkręcić. Tu przykręcić do yy, tripodziku. Ja tak sobie zrobię, ale to za chwilę. Yy, no, można ją powiesić na przykład na telewizor, na ekran, na monitor. Możecie sobie o tak ostać oczywiście, nie? Z tyłu podłączenie. Aha, właśnie, ważnego i ważnej rzeczy nie powiedziałem. Ta kamera nie ma mikrofonu i bardzo dobrze. Proszę bardzo, bardzo duży obiektyw, przeolbrzymi wręcz, można powiedzieć.
Yy, I aha, jeszcze. Co mamy w tym małym pudełeczku? Tutaj mamy dość długi, dość długi, dość długi kabel do podłączenia. Fajnie, że Elgato daje dość długi kabel, a nie taki króciutki, którym nie damy rady podłączyć naszej kamery. Chociaż w moim przypadku akurat długi kabel nie jest potrzebny, ale no kabel jest tak duży, że wystarczy, żeby sobie tam za kompa tył podłączyć i... No i dobra, to mamy w pudełku i teraz Wam pokażę porównanie. To jest Elgato, a to jest Creative LifeCam. No i teraz LifeCam ma taką małą soczewkę, nie? A kamera Elgato ma, proszę bardzo, o. To jest porównanie tych dwóch kamer. Dobra, nie ma co przedłużać. Lecimy, podłączam do yy, kompa, yy, do maczka mojego i za chwilę na O B S-ie się widzimy. Cześć, cześć, no i witam znowu. Teraz jestem w Streamlabsie i tak wygląda moja stara kamerka yy, Creative LifeCam. I jak widzicie, ona tutaj sobie o łapie taką, różne takie, ma odświeżanie trzydzieści klatek, więc można sobie zobaczyć, o, no powiem wam, że całkiem nieźle się sprawowała, ale o, widzicie, to mnie na przykład strasznie wnerwia, że ja, ja siedząc przed telewizorem, grając gameplay i prowadzę, prowo-, kiedy prowadzę live'a, e, to wiadomo, że kolory się zmieniają, raz jest ciemniej, raz jaśniej i wtedy ona, patrzcie, zobaczcie, jak ona działa, widzicie? Ja raz jestem, mam ciemniejszą karnację, raz jaśniejszą. O, cały czas zmienia te barwy, barwy skóry. O, ca-, jasność cały czas zmienia, mnie to strasznie wnerwia. I o, proszę bardzo, nie? I to jest właśnie autobalans bieli i autofokus w kamerach internetowych, które są, które są dość, no, troszkę takie, no, wnerwiające jest to. Mnie to na przykład wnerwia. I słuchajcie, teraz odpalę, skonfiguruję i odpalę mm, kamerkę Facecam od Elgato. Zainstaluję oprogramowanie do niej, bo Elgato robi świetne oprogramowanie. E, I za chwilę zobaczycie obraz już w okienku e, z kamerki Elgato. No i siema, siema, jestem z powrotem już na nowej kamerce od Elgato. Test prędkości w sześćdziesięciu klatkach, pięknie, ładnie i cudownie. Zwróćcie uwagę, jak sobie cofniecie film, chociażby z tyłu na te lampeczki, które sobie świecą, o wiele bardziej wyraźnie mi je widać, mniej widać bardziej wyraźnie. Słuchajcie, teraz nie ma tak, że skacze ten balans bieli tutaj, że ja po prostu, zobaczcie, tu jestem cały czas w fokusie, tu nie ma, że tak mi ta ręka na przykład jak była przy kamerze, to była taka niewyraźna i nagle kolor skakał, a to inny kolor, a to coś tam, no to różne cuda się działy, nie? Ja ogólnie <clears throat> sobie zainstalowałem oprogramowanie Elgato i wyłączyłem balans bieli. I to jest tak prawdę mówiąc jedyna rzecz, którą, którą zrobiłem. I słuchajcie, po wyciągnięciu z pudełka, zainstalowaniu yy, sterowników i wyłączeniu balansu bieli, bieli, ta kamerka tak wygląda. A ja moją poprzednią kamerkę, tą, którą wcześniej widzieliście, żeby ona wyglądała jak wyglądała, to musiałem naprawdę tam nakładać filtry, różne cuda robić, po prostu wianki, żeby, żeby ona wyglądała tak jak wyglądała. A tutaj po wyciągnięciu z pudełka mamy efekt lepszy, <laughs> lepszy niż w tamtej yy, kamerce yy, Creative. Dobra, <clears throat> słuchajcie, to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobała nowa kamerka i wam się podoba. No i zapraszam oczywiście na moje filmy, na moje live'y. Do zobaczyska, z tej strony RizRox. Do zobaczyska, yo yo, cześć, cześć.